Widzisz, nie skusiłeś się na, na ziarenko, to musiałem cię zabić. What the fuck, tygrys! Tygrys, uciekaj szybko!
Black Widow, baby.
Siemaneczko, tutaj Bobix, witam was z serwera MineMODowe Przygody. Tak, serwer Minecraft na modach, jest pełno modów, gdzie grają youtuberzy. Tak, z tego co się dowiedziałem, tutaj będą grać inni youtuberzy. Ehm, Purpo zrobił taki serwer, pierwszy odcinek pewnie widzieliście już, albo jeżeli nie widzieliście, to tutaj gdzieś macie adnotację, tu albo jeszcze na dole, do, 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 do kanałów chłopaków, do Purposa i Verteza, gdzie możecie zobaczyć i, i posłuchać ogólnie e, bardziej niż ja wiem, <laughs> o co się schodzi tutaj. E, tak, będzie tutaj po prostu seria multiplayer mm, z Minecrafta, ponieważ lubicie oglądać Minecrafta, e, chcieliście e, też u mnie, żebym nagrał jakiś survival e, i lubicie mody i tak dalej, więc Purpose wpadł na pomysł, żeby zrobić serwer e, survival z modami i taki oto powstał, jest i można sobie grać, więc e, ja tutaj wam oficjalnie zapowiadam, że to będzie seria e, właśnie, tylko nie wiem jeszcze jak ją nazwać, nie wiem czy to, to, czy to serwer się tak nazywa, <laughs> MineMODowe Przygody, czy, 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 czy jakoś inaczej, bo za dużo to ja tam nie zrozumiałem, ja jestem e, taki kurczę, że, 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 że mi trzeba powiedzieć milion razy chyba, żebym zrozumiał, bo sam nic nie zrozumiem. Dobra, wyszedłem pierwszy raz ze spawnu, znaczy się pierwszy, drugi. Raz, raz dednąłem na sam początek, bo była noc i, i, i piorun we mnie walnął i na tak spadłem. Znaczy przestraszyłem się czegoś, bo coś dupło, spadłem i były itemki początkowe jakieś tam kamienne, ale je straciłem. Typowy Bobix, no typowy Bobix, typowy Bobix. Ehm, ale cóż, dobra, myślę, że możemy zacząć. Ja pójdę gdzieś tam dalej i kurczę, w dalszą przygodę. Kozacko są ptaki, jest dużo strasznie modów, znaczy się dużo to ich nie ma, ale są takie, żeby było, żeby fajnie się grało, fajnie się oglądało e, i żeby miło spędzić czas. Dobra, mi się na razie tutaj wszystko będzie lagowało, bo świat się ładuje, więc tutaj bez spiny. E, przydałoby się już jedzenie na starcie, więc, więc jest kurczak. Miło cię poznać, cześć, jestem Bobix. Widzisz, nie skusiłeś się na, na ziarenko, to musiałem cię zabić. What the fuck, tygrys! Tygrys, uciekaj szybko! Spokojnie, sojusz tam. Ja idę stąd, już mnie, ja nic nie mam tutaj przy sobie. Kurczę, najpierw jedzenie lepiej jakieś ogarnę. Bo, bo, bo to, to nie jest żaden hard, po prostu survival, na którym sobie gramy. Bawimy się, seria oczywiście nie będzie sama.
Nie będę jej sam nagrywał. Znaczy ja będę ją sam nagrywał. O, zdobywam jedzenie. Mm, ale będą, będą odcinki tam z, z resztą ludzi, co tu będą grali. Jeżeli chłopaki będą mieli czas, to, to zawsze będzie można coś razem skminić bezproblemowo, więc super. Eee, Okej, okay, dobra. Jest jedzonko. Ej, coś się szybko robi noc. Przed chwilą była, był dzień. Przed chwilą ledwo się zrobił dzień. No już jest noc. Jest niebezpiecznie, a ja nic nie mam. I tam coś chodzi, dobra. Wezmę jakieś mniejsze drzewko. Dobra, się będę pierdzielił na bogato, to jest tyle tych drzewek, że ja tu szybko zrobię. Pierwsze odcinki jak zwykle, pierwsze odcinki są kurczę strasznie nudne. Nigdy nie lubiłem oglądać pierwszych odcinków. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Możecie mi napisać, co sądzicie o takich pierwszych odcinkach. Ale mi się wydaje, że lepiej przy was to wszystko zdobyć. Te takie, wiecie, najpierw tam ogarnąć sobie, kurczę, nie ekwipunek, tylko to drewno i tak dalej. Jest ciekawiej zawsze, jest wtedy co oglądać, a nie, że już nie ma co robić. Dobra. Na razie będę się ukrywał po drzewach, będę niczym taki bushman, taki e, tarzan. Dobra. Kozacko, ja se tu pyk. Nie, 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 nie! No, kurde, trochę nie pograłem w Minecrafta na, na tych, na survivalu. Dobrze, że przynajmniej mody ogarniam w miarę, to będzie mi łatwiej. Bo mody, kurczę, tyle co się grało na modach, na tych paczkach, robiło się nawet swoje paczki, kurczę, z modami kiedyś, ale teraz już bym chyba nie potrafił. Um, dobra, mam dwie najważniejsze rzeczy prawdziwego survivalowca i możemy, możemy, możemy już koksić. Dobra, ja to sobie wezmę. Mogę zrobić jeszcze... Nie, już mi nie starczyło na, na siekierkę. Dobra, daj mi to. Schodzimy w dół, robimy przygodę. Jest, pierwszy odcinek zaczynamy z pompą, kurczę, z przygodą. To będzie seria, na której na pewno nie będziecie się nudzić, bo y, będę grał ja i, i wszyscy inni, y, kogo, kogo byście tam, tam pewnie chcieli, żeby był, to, to, pewnie, to pewnie będą. Z tego, co się dowiedziałem, tutaj też mają właśnie grać inni youtuberzy i będzie fajna seria. Lis jest zły! Ja lisa nie lubię. Wow, właśnie znalazłem dynię, ja ją zbiorę, bo gdzieś kiedyś czytałem, że znalezienie dyni jest o wiele rzadsze niż znalezienie yy, diamentu. Więc mam farta. Dobra, tam jest kurczak na drzewo. Od kiedy kurczaki chodzą po drzewach? Powiedzcie mi, kiedy mi kurczaki chodzą po drzewach? Proszę mi tutaj zejść, to nie jest miejsce dla kurczaków. Kurczę, nic nie widzę, wezmę sobie, może ustawię trochę jaśniej, bo wy też pewnie nic nie widzicie. Mody, brightness. No kurczę, teraz to mogę grać, o. Jest pięknie. Pyk.
Dobra, poszedł na hita, pewnie, że został parę strzałów. Super ekstra drzewo. Kurczę, żebym... Żebym nie napotkał tych drzewnych, kurczę, potworków. One są głupie. Hop. Pyk. Kozacko. No nie! Szkielety! No nie, szkielety! Tylko nie to! Jak ja nienawidzę szkieletów! Co za gówno! <laughs> Nie, pomocy, help. Jeszcze lis! Czemu tu nie ma tego moda, co pokaz... <gasps> Szkielety atakują mnie! Wszędzie szkieleci. Tam jest lis, więc ja nie będę, bo pewnie jak zaatakuję złego jednego, to się na mnie cała chmara rzuci. Nie, widzicie, nocą już jest tutaj niebezpiecznie. To jest, powiedziałbym, że nawet hardcore to wymięka. Hardcore wymięka. Przyda mi się to jajko. Jeszcze creeper! Wszystko na mnie się rzuciło nagle. Bobix, masz pecha już w pierwszym odcinku, no. Kurczę. Ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli wam się podoba, <laughs> to zostawcie oczywiście łapkę w górę, bo to mnie strasznie motywuje. Jak i, jak i każdego oczywiście, bo wiem, że ktoś ogląda to. Dobra, to muszę pamiętać, że idzie coś. Zdążę, zdążę. Out of memory error! Co to znaczy out of memory error? Idź stąd! Out of memory error. Pewnie zaraz mi się wyłączy Minecraft, więc będzie jakieś cięcie, bo... Wgrałem sobie Optifine'a. I jeszcze coś chyba tam wgrywałem. Takiego do tej paczki. Sobie. I, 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 i kurczę, mogłem coś zepsuć. A to jest kozackie, jak oni ćwierkają te ptaki. Te ptaki ćwierkają. Te ptaki ćwierkają. Nie, nigdy nie byłem dobrego z polski-, dobry z polskiego. Proszę mnie nie wyzywać. Dobra, zetnę drzewo. Ja pierdziu! Nie strasz mnie, idź stąd! Ty poczwaro! Idź stąd! Ptaki na drzewie. To nie jest kolorowo! Nie jest kolorowo, mówię wam, patrzcie, w pierwszym odcinku już co się dzieje? Co się dzieje? Wszystko z każdej strony mnie otaczają potwory. Ja pierdziu! Ale coś lecą za szybko. Tam jest szkielet. Idź ode mnie. Idź ode mnie. Dobra, idę. Muszę najpierw pozbierać surowce, bo bez surowców... Dobra, jest bezpiecznie. Jest bezpiecznie. Jest bezpiecznie. Odcinki będą takie piętnasto-dwudziestominutowe. Zobaczymy, jak się wam będzie podobało. Wow. Kurczę. Zostawcie łapkę w górę, bo... Bo masakra jest po prostu. A ptaszki... Ptaszki sobie ćwierkają, gdyby nigdy nic. Ptaki w nocy śpią.
Ja też powinienem w nocy spać, ale widzicie, o. Chodzę, kurczę, po puszczy. To jest chyba ta białowiewska, białowiewska puszcza. E, czekajcie. Nie, na razie zrobię jeszcze sobie jeden ten mieczyk. Jeszcze na razie zrobię sobie jeden mieczyk. Dobra. Kozacko, pyk. I idę poszukać jakiegoś stone'a, żeby zrobić sobie ekwipunek, bo tak daleko nie zajadę. Dobra, ten jest lis, nie wiem, czy lisy nie atakują. Tu jest coś. Wiem, że tu są e, Battle Towery. Battle Towery to jest fajna sprawa, będzie można zaatakować później dopiero. E, byłem przekonany, że tu będą gobliny. Dobra, nie ma goblinów, kozacko. Bo są też takie wioski z goblinami, ale nie wiem, czy to jest akurat tutaj dodane. Jeszcze muszę poogarniać sobie to wszystko, wiecie, no spokojnie, razem wszystko ogarniemy i będzie super. Ja miałem znaleźć kamyk, ale tu nic nie ma. Jest. Dobra, tam jest szkielet. Kurczak. Jesteś mi potrzebny. Muszę cię zjeść. Cii! Bo poobudzisz wszystkich. Obudzisz wszystkich. Bije, bije, bije zwierzątka, spokojnie. Ojejku! Idź! Idź stąd! Nie! Dobra. Ojejku! Ale kamień znaleźliśmy, patrzcie! Nie zawsze taki coś tam... Strasznie go malują! Tego to źle malują, strasznie źle. Idź ode mnie! Idź! Idź stąd! Wow! To... Nie, po prostu nie, ja idę na drzewo się schować. Zjedz coś, szybko, Bobix, zjedz coś. Nie! Ojejku! Ja pierdziu! Jedz coś! Oglądaj się za siebie. Co tu się dzieje? Tu creepery, tu coś, wszystko wybucha. Ojej, ojejku, ojejku, ojejku. Ojejku. Nie, idę, idę na drzewo, idę na drzewo, bo zaraz zginę. Nie mogę tak, to jest hardkorowo. Dobra, tam widzę, są, jest pożywienie, jest, są jabłka. Jest, U F O mi nie porwie żadne, nie? Nie ma U F O, dobra. Niebo, czyste, niebo czyste. Ło! Pierwsza noc, pierwsza noc już jest prawie za nami. Przetrwaliśmy jak na razie noc, było ostro, to są wypadki, które się zdarzyły. Dobra, crafting na drzewie, jestem prawdziwym Tarzanem. Dobra, lecimy tutaj, pyk, pyk. Dobra, można walczyć, można walczyć. Super. <clears throat> Muszę znaleźć jakieś miejsce do osiedlenia się. Hops. Hops.
Dobra. Tylko myślę, żeby się tak wszyscy osiedlili gdzieś blisko. Gdzieś tak blisko siebie w miarę, a nie, że jeden pójdzie tutaj na południe, drugi... Tak, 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 na południe, drugi na wschód i tak dalej, i tak dalej. E, więc, więc na razie nie będę osiadał, pozbieram surowce i będzie spoko. E, tędy miałem zejść. Idź tędy. Coś słyszę. Dobra, jest bezpiecznie. Bezpiecznie. Ale mam full H P, kurde, teraz to pokonamy nawet smoka, patrzcie, idę tutaj, tędy pójdę. Tędy, ptaszki. Ja mogę go zaadoptować? Ja, ja chcę ptaszka. Królik. O ty! Idź stąd! Giń. Giń, poczwaro. Nie, z lisami lisów nie będę atakował. Jedzonko, przyda się, dobra, kozacko. Super. What the fuck? Ty uspokój się, czaruś. Czaruś. Tak, pamiętajcie, jak będziemy mieli ptaka albo jakieś zwierzątko, nazwiemy je Czaruś. Nazwiemy Czaruś. Będzie Czaruś. Pierwsze zwierzątko, jakie dostaniemy, będzie Czaruś. Zetnę już bardziej to. Kilofem. Masakra, no po prostu masakra. Jak, ile to będę ścinał? Trzy dni? A z drzewa na razie się opłaca nic zbierać. Tu, kura, dzięki za jajko. Przyda się. Hop, hop, hop. Dobra. Ło, koza! Ale one, one atakują. Znaczy się nie atakują tyle, co atakują. Kurde. Ale też je można zaadoptować. Kozy też. Można mieć własną kozę i ją nazwać. Ehm, więc spoko. Tam jest, tam jest krowa. Tu był kret przed chwilą chyba. O! Tam jest paw. Paw? Tak, paw. Paw. I nie paw beats, tylko paw. <laughs> Z... <gasps> O kurde! Prawie dostałem zawał. O! Co to było? Co tam jest? Całe życie mi przemkło przed oczyma normalnie. Nie, nie. Idziemy stąd. Idzie. Nie, ja stąd idę. Idę stąd. Tu jest, to jest niebe, to są niebezpieczne okolice. Czekajcie, może wgłębimy się w kanion.
Tak. Idziemy do kanionu. Pyk. Kozacko. Kozacko. Dobra, teraz będziemy trochę w kanionach. Znaczy tyle co kanion, co em, jakiś szyb. Taki bardziej. Mm, więc będzie spoko. Dobra, tędy. Em, pyk, pyk, pyk. Dwa, dwa, dwa. Aha, jeszcze jedno potrzebuję. Na kilofik. Dobra, mamy na kilof. Kur, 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 kur. Kur, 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 kur. Ja się tu poguruję. To guru jesteś z Gothica ten guru. Xardas. Jak Xardas był nekro, nekromantą. Ale to, to, to jest Minecraft, BoBix, to jest Minecraft, nie? Aha, to są liście, te co spadają z drzewa, okej. Okay. Pierwsze surowce, które nam się, wiecie, przydadzą do wszystkiego, żeby przetopić i tak dalej, to na sto procent będzie, kurczę, um, wungiel. Bez wungla się nie obejdzie, ja widzę żelazo. Więc będziemy już mieli ekwipunek na starcie. Kozakszyn. Kozakszyn. Hop. I gramy na wersji jeden siedem jeden siedem dwa, więc, e, więc, więc jest starsze wersje fajniej. E, żeby, żeby nie było pytań, na jaką wersję gramy. Więc spoczko. E, I chyba w tej wersji, nie, w tej wersji już były, już były enchanty. Tak, były enchanty. Ale, ale myślę, że z enchantów nie będziemy korzystać. Chociaż żeby tam później coś pokonać, coś cięższego będzie. Jeszcze nie wiadomo, jakie są tej mody. Do końca to, to, to... Mm, to chyba się przydadzą jakieś tam enchanty. Spoko. Chciałbym strasznie, żeby kurczę, nie wiem, <laughs> wycofali w następnych update'ach te wszystkie takie właśnie... Mm, że, że, że dodawali... Co to jest? Że właśnie dodali, kurczę... Ee, enchanty, ponieważ bez enchantów, do, bez enchantów, jeżeli ta wersja skoczyła z enchantami, a się otrułem fajnie, to, to już Minecraft się zaczął psuć. Od tego momentu, gdy wskoczył enchanty, Minecraft się zaczął psuć. Dobra, idę tam, wejdę do środka do tej dziurki, mam full H P. Tylko jestem otruty na, na, na pół minuty, dobra. Hop. To jest spawner. Czekajcie, zrobimy to po bobiksowemu. No! Kozacko. Giń! Giń, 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 giń! Ej! O, mamy name tag! Możemy nazwać, pamiętajcie, Czaruś! Nazwiemy Czaruś. Czy Czaruś imię odpowiada? Możecie też napisać w komentarzu. Dobra, ja tutaj może to zostawię, tylko... Tak, to zostawię tutaj. Spoko. Jest...
Nie ma minimapy. Nie ma minimapy. Po prostu no nie ma minimapy. Trzeba będzie, będę musiał ją sobie za, zainstalingować. Wow, to jest drugi chyba jeszcze kanion. Pal się, śmieciu. O, tu już jest głębsze kaniony.